Jak tam Twoje postanowienia noworoczne? Jak tam Twoje wyniki inwestycyjne? Czy ten nowy 2026 rok chciałbyś, żeby był takim rokiem przełomowym, jak u wielu moich klientów, którzy zdecydowali się kiedyś na to, żeby poznać moją strategię inwestycyjną i dokładnie tak jak ja inwestują w tej chwili i co tydzień mi się chwalą na temat swoich wyników, jakie osiągnęli w ostatnim czasie, na temat pozycji, jakie mają pootwierane, bo dokładnie wiedzą, co robią, dokładnie wiedzą, jak inwestować. Jeżeli tak, to serdecznie zapraszam Ciebie na bezpłatny webinar, na którym właśnie pokażę Ci, jak wygląda zyskowna, działająca strategia inwestycyjna od A do Z, jakie musi zawierać elementy, jak nią inwestować, aby osiągać ponadprzeciętne stopy zwrotu. Zapisz się teraz na to wydarzenie, wtorek, godzina 20. Warto być, ponieważ dowiedz się tam, co Ty musisz robić, żeby także mieć wyniki, żeby zrealizować swoje cele, bo tak naprawdę po to tylko inwestujemy, żeby zrealizować te cele, które mamy, a inwestowanie jest jedną z takich możliwości realizacji tych celów. Także serdecznie zapraszam, zacznij dobrze rok 2026, wie jak inwestować, no i po prostu dowiedz się, jak to robić, żeby być skutecznym. Serdecznie zapraszam we wtorek o 20. Aha, link do zapisu tutaj znajdziesz albo pod filmem, albo nad filmem. Kliknij teraz, zarejestruj się i widzimy się we wtorek o godzinie 20. Pozdrawiam, Robert.